Siema, witamy w trzecim odcinku przygód z Minecraft. Na sam początek zobaczcie, co ja zbudowałem, on mi trochę z drewnem pomógł. Dobra, na sam początek trochę piecy, craftingi, zbudowałem fajne schodki. Mamy skrzyneczkę. O, dobra. Fajnie zrobiłem podłogę.
Piwko kropka.
Wchodzimy po schodkach, tutaj parę torczy, tak sobie w narożnikach, żeby było fajnie. I tutaj na górze, żeby nie było zbyt ciemno. I zrobiłem taki fajny epicki balkonik. Ze szkłem,
A piwko to tak.
żeby było można sobie tam pooglądać, co tam jest na dole.
Dobra, co robimy w tym odcinku, bo mi się nudzi.
No dobra, no w tym odcinku myślę, że powinniśmy się wybrać do kopalni jakiejś na trochę.
Ja już mam jedną na oku. Ale muszę porobić kilofy.
Poczekaj. Dawaj, wbijamy metalowe kilofy.
Dobra, zaraz zrobię jeszcze dwa metalowe kilofy i tyle.
A ile masz kilofów?
Zero. Tu. Tu. Szymon.
A ja sobie zrobię sam.
Aha, okej. Tu czego? O, ja muszę...
Dobra, jesteśmy w miarę przygotowani, przynajmniej ja, o.
A poczekaj, poczekaj, bo ja muszę drewno pochować.
Dobra, ja też zaraz tam muszę schować
To ja sobie zostawię, sadzonki wynocha. Wodę pickaxe to też wynocha. Stone'owego zostawię. O, to zostawię.
Dobra, to tak.
A jeszcze Szymon, będziemy musieli jakby ten, jakbyśmy mieli jakieś coś, nie? Jakbyśmy mieli węgiel, to w jaskini przetopimy coś tam, nie?
Dobra, tam na razie nie potrzeba nic przetapiać. Weźmiemy...
A jakby co, to ja wezmę na wszelki wypadek patyki. Dobrze, mamo, ale ja tu nakręcimy filma.
No, jak zwykle wielka mama.
No skapa. Co ty przetapiasz? Aha.
Metal, żeby tam jak wrócimy, to żeby coś było. To niepotrzebne, to też nie.
Ja już cały ekwipunek opróżniłem. I mam jedzenie, a ty nie masz. Ha, ha, ha.
Łopaty. Łopata i siekiera też mi niepotrzebne. Miecza se zostawię.
Łopatę wezmę.
Okej.
Miecza sobie zostawię.
<laughs> A ja jak zwykle przepraszam, jeszcze na sekundkę tylko. Jak zwykle nie ustawiłem stopera. Dobra, będziemy mieli czas taki mniej więcej. Dobra, jak...
Zrób na 40 minut. No idziemy czy nie?
No dawaj, gdzie ty to chciałeś?
No to chodź.
Zamknę drzwi, żeby było bezpiecznie. <laughs>
To zamknij.
Wbijamy! Jedna pochodnia.
No właśnie, rozświetlaj trochę drogę od razu, żeby nasi widzowie nie mieli jakichś kłopotów z widocznością.
Dobra, dobra, ale Szymon, gdzie mamy iść? W prawo czy w lewo?
Tutaj nic nie ma, sorry. Sorry, ale tam nic nie ma.
Gdzie? W lewo?
Dobra, dawaj, wbijamy tutaj.
Ej, poczekaj, bo mnie coś zbugowało i mam strasznego laga. Okej.
Dobra, mamy już...
Ej, ja kopię węgiel.
Ja kopię węgiel, spadaj, ja go znalazłem. <laughs>
No to ty kop węgiel.
Walka, kto kopie węgiel?
Ej, do góry. O, ja kopię iron. Wynocha od irona. Iron mój.
O, a właśnie, sorry. Przez te lagi... Przez te nasze lagi nie możemy mieć creeperów. Znaczy, w ogóle potworków. Znaczy, mieliśmy włączyć, tylko że no... Trochę słaba pamięć i się zapomina.
Idziesz czy nie?
Mam Irona, no to...
Ej, to poczekaj, ja kopię irona, wynocha.
Ja też kopię Irona, no spadaj.
Nie, wypchaj się. <laughs> Jeszcze pochodnie zniszczyłem, najlepszy jestem.
No!
Jak się stąd wychodzi?
Nie wiem.
Szymon, przed chwilą wlazłeś mi do głowy.
No, suń tą grubą dupę.
EZW!
Jaka krzywa dupa. Rusz tą dupę. A tutaj nic nie ma, sora.
Dobra, jestem.
A ja pobiegłem nie w tą stronę.
Ej, Szymon, a ty w którą stronę poszedłeś, bo ja się nie mogę pokapać.
No właśnie w złą stronę poszedłem. Tutaj puste.
W prawo czy w lewo?
W prawo.
Jaki system jaskiń, ej. Jaki system? Poczekaj, ja, co kopiesz?
Irona.
Ej, wiesz co, mnie ciekawe i pójdziemy w dół. Idziesz?
Dawaj w dół.
Bo albo się zdaje, albo tam jest jakaś kopalnia. Ej, widzę węgla. Wykopuję węgla. Masa teraz jest tego węgla, nie?
No właśnie. Takie są...
Teraz jak wyszła wersja 1.9, to masa węgla.
W ogóle w 1.8 też tak było.
No.
No ej! Czemu to takie przykre?
Co?
Czemu to takie przykre, że mi się węgiel cofnął?
Trochę zawsze węgla będziemy mieć.
No to przynajmniej się liczy.
No. A właśnie.
Kurde, kilo mi się skończył.
Ha, ha, ha. A tak, właśnie. Chciałbym bardzo zdobyć dwa diamenty. Dwa. Nie na...
A na co ci dwa?
No. Dwa, żeby sobie zrobić, to no, jak widać, jeszcze ty o tym nie wiesz, ale da się ulepszać itemy. No i do tego jest między innymi potrzebne 4 obsydianu, książka i 2 diamenty.
Aha, już wiem, o co chodzi. Szymon, chodź, w dół. W dół.
No ja... Co?
No w dół idziemy.
Baza wirusów programu Avast została
A tam jest pusto. Sorry.
No nie ma pusto, tam jest jeszcze
zaktualizowana.
A...
ten wejście.
Sorry, mój Avast. No, ale to musimy iść tutaj do góry i dopiero tu.
No to poczekaj, bo mnie znowu zbugowało. Teraz mi pokazujesz, że znowu jesteś we mnie. Ej, Szymon, wyłącz te dźwięki, bo te dźwięki mnie dobijają.
Masz pecha.
Ej, ja mam łopatę, ja rozwalę gravela.
A ja schowałem łopatę. Ej, tam... Ej, my tutaj byliśmy, tutaj jest początek.
Tak.
No. Czekaj, ja przejdę naokoło, nie będę tam kopał.
A ja widzę kolejną jaskinię.
No, bo tutaj to akurat jeszcze...
Chodź.
Czekaj, bo spadłem. Dobra, tam... O. No, ty to ślepy jesteś, ej, nie? Stoisz se na ironku, nie wydobędziesz go nawet.
Dobra, chyba albo mi się zdaje, albo tam jest wyjście, ale ja idę w dół, bo chcę znaleźć diamenty. Co ty kopiesz?
A ja jestem gdzieś koło wody na pewno. Bo słychać szumy. No! Fucking iron. O.
Ej, weź chodź, bo mi się nudzi. Ty dopiero żarcie mi skoczyłeś. Szymon, idziemy w dół.
No właśnie w którą stronę, bo ty wszędzie gdzieś pochodnie sobie postawiałeś. Idziemy tutaj.
Lewo czy w prawo? Gdzieś ty polas?
Tutaj jest wyjście, fu.
No to poczekaj za mną. Ej, poczekaj, bo mi się Minecraft wyłączył.
Ja znalazłem chyba dungeona. Nie, wydawało mi się. Myślałem, że tam coś mrugnęło. O, jest woda.
Szymon, gdzie ty jesteś? Idę za pochodniami. Ty poszedłeś do góry czy gdzie?
Nie wiem. Wszędzie pochodnie kładłem.
Tu są dwie pochodnie, tu idziesz w dół, w dół. <clears throat> Ej, weź tak nie lataj, bo ja mnie strasznie klatkuje.
Możesz tak nie latać?
Nie.
No weź poczekaj.
Ja tutaj odkrywam.
Ty poszedłeś tam na lewo. Dobra, tu jest woda.
Jestem jak Dora. <laughs> Nie, dobra, Dora jest głupia. Jeżeli ktoś lubi oglądać Dorę, to nic do niego nie mam. <laughs>
Ale ja mam.
No to będzie wpierdol.
Ja mam.
O! Opłaca się czasami kopać węgiel. Przy węglu często jest iron.
No wow, ja też znalazłem irona i masę węgla.
Ja też coś mam do dory.
Dobra, spójrzmy sobie w ekwipunek.
Ej, powiem wam jedno, nigdy...
Dropnęliśmy 57 węgla, 21 irona, trochę grawla i flinta, który Bagieta musiał sobie pokopać.
To ja ci dałem?
No bo jak...
Ej, no znowu znalazłem iron.
O! No, a ja też tutaj przed chwilą wykopałem, nie?
Co jest z tym ironem?
No bugi, jakie bugi?
Bugi. Bugimen.
Ja mówię bugi. To jest...
Ja mówię na to bugimen.
No suń się, no ej, ty wszędzie się z tą dupą krzywą wprosisz.
Co, nie mogę?
Stara cię nie dokarmiła.
Zamknij się.
No.
Ej, dobra, to chodź.
Gdzie, w tą stronę?
No, na dół, po lewo.
Poczekaj, poczekaj. A my przyszliśmy stamtąd czy stąd? Stamtąd.
No, City. Ej, poczekaj. A64 bit, Java installation, recommend. What?
Twój angielski jest po prostu...
No wiem, ja nic nie rozumiem. No, ej, na dół, bo ja chcę znaleźć diamenty. No to idziemy w dół. Ale jaskinia. No złaź na dół.
Poczekaj. Poczekaj, bo muszę... Poczekaj, bo muszę schody od razu robić.
Prowizorkę, bo tu będzie problem.
Co?
Zrób prowizorkę, bo tu będzie problem. Z zejściem tu jest problem, więc lepiej zrób prowizorkę. No zrobię, no spadł.
Da się jakoś wejść i zejść. Da się żyć pełno irona.
Szymon,
He?
idziemy w lewo czy w prawo? Bo w lewo jest chyba woda.
Nie wiem.
Ale tutaj węgla.
O Jezu. Powiem wam jedno, nigdy nie kopcie pod sobą.
To co mówi JJ.
Ej, to idziemy prosto?
Dawaj.
Gdzie? No wiedziałem, że tu jest woda. Czy to ja mam zawsze przeczucie z wodą? Ej, to te tunele wyglądają, jakby były przez kogoś zrobione.
No bo to... No w sumie.
Ej, my będziemy dwa odcinki nagrywać w tunelu, czy jeden?
Nie wiem. O, ej, ale znalazłem fajne pomieszczenie, ludziska.
Ale fajne. Chodź.
Poczekaj, nie, tu, bo mnie cofnęło.
A, w lewo. Ale fajne.
Z Ironem.
Dobra, chodź, idziemy.
Dobra, teraz tu.
Ej, zauważyłeś, że tu jest...
Pusto.
Poczekaj, mam łopatę.
Pusto, wraca. Nie.
No ale co, może coś będzie za gravelem.
Dobra, chodź, spadamy.
A, dobra.
Poczekaj, zerknę tak mniej więcej na czas. No, już jesteśmy już ponad 10 minut, odkąd włączyłem zegarek, a jak zwykle włączam go z opóźnieniem.
Ile jest?
Więc możemy...
Aha, fajnie. Szymon, w lewo. Szymon, nie tam.
Ale gdzie?
Tam.
Przecież tam nic nie ma.
Tam jest, chodź.
O, tu nie zauważyłem.
Tu no.
O.
Jesteś trochę ślepy.
No ej!
No.
O.
Już? No weź to rozwal może do końca.
No przecież rozwalam cały czas. O.
To idziemy.
O! <laughs> Ale ja mam farta, na Ironie postawiłem pochodnie.
Ej, będziemy szli do góry chyba, a nie, na dół też jest zejście.
Poczekaj, poczekaj, bo tutaj jest Iron.
Co ty masz z tym Ironem?
No widzisz, ja to jestem dobry. Ej, masz chyba jakieś mięsko, nie?
Dwa. Kolejny Iron.
<laughs>
Idę do ciebie. Ej, weź to zamuruj, bo ta woda mnie dobija.
Poczekaj, no przecież muszę tam najpierw dopłynąć, nie? Ej, bierz węgla tego, co tam jest na suficie.
No już, tylko dlatego, bo mnie strasznie klatkuje, nie?
Dobra, już woda będzie zaraz. Zaraz się zablokuje.
Ty wiesz, że ja mam słabego kompa, no to...
Którego mam już? A, tu mam tego węgla.
A ja sobie zwiedzę kawałek.
To jest tam coś?
No właśnie, trochę węgla.
No i co?
Poczekaj, bo właśnie jeszcze tutaj...
Ej, dobra, bo mi już prawie że brakuje żytka, nie?
Ej, bo ja się zawróciłem gdzieś. Ej, patrz, ja się gdzieś tutaj kopałem i zawróciłem jednocześnie.
Ej, Szymon, chodź no na chwilę.
Ej.
Wiesz co? Tam może być ciekawe miejsce. Idziemy? Do góry.
Tam... O, właśnie do góry to tak. Ej, ale chodź tutaj jeszcze po węgla pierw.
Tam jest
Ej, bo tutaj węgla znalazłem.
No to kopiemy.
A tak po pierwsze, to teraz ty musisz iść przodem, bo mi się pochodnie skończyły. A nie, bo mam węgla, no to se zrobię.
Mam patyki. Ja też mam. Ej, to poczekaj, poczekaj, ja zrobię z patyków węgla.
Jak z patyków węgla?
Ja mam swoje sposoby. Ej, rzucę ci całego staka.
Czego?
Pochodni.
A.
Już?
No chodź.
Idziemy.
Tam na dole nic nie ma. Dobra, już mamy węgla.
Aha. Aha, aha, aha.
<laughs> Ile go jest?
Się nie dziwię, dlaczego mnie tak do góry ten trąciło.
Ej, ile masz irona? Bo ja 48.
9.
Ale wydobytego.
No 9.
O kurde. A w skrzynce mamy ze 30.
3.
Co?
Mamy w skrzynce 3.
Przecież ja ze 30 dołożyłem.
A, no to tak. A skąd ty tyle miałeś?
Ty mi dałeś. <laughs>
Tak?
No.
To jestem ciekaw skąd.
Jak byłeś na pierwszym odcinku chyba. W tej kopalni.
A. Moja kopalnia wspaniała. Szymon, gdzie ty jesteś?
Kopię wągla.
Wszyscy kopią węgla i tego
No.
węgla jest stanowczo za dużo.
Będziemy musieli na czymś przetapiać.
No to zrobimy sobie piecyki, będziemy przetapiać.
A to jak już wrócimy do domu.
Ej, zdziwiłbym się, jakby tu była lawa.
Hehehe.
No i gravel.
Ej, dobra, kończymy ten odcinek. Zaraz zobaczę, jak to wszystko poszło, czy nie ma problemu z grafą. Jeżeli nie będzie, to zaraz nagramy w tej kopalni drugi odcinek. Pa!